Jeszcze wczoraj ich nie było, a dzisiaj już są przetargi na drogi rowerowe oraz pasy ruchu.
Dziś został ogłoszony przetarg na budowę długo oczekiwanej przez wszystkich łódzkich rowerzystów drogi prowadzącej ze Śródmieścia na Widzew około pięciu kilometrów.
Według wiceprezydenta i dyrektora Z D I T u jest duża szansa na to, że ekipy budowlane pojawią się jeszcze w tym roku.
Jeżeli będzie to wszystko normalnie, to jest około miesiąc, półtora, czyli, czyli można zakładać, że w połowie sierpnia można by było podpisać umowę.
Dobre informacje, jeśli chodzi także o kontrpasy.
Nie na wszystkich tych fragmentach ulic, które były wytypowane, dwadzieścia sześć, da się to zrobić. Ten program został urealniony.
I tak kontrpasy powstaną na ulicach Wigury, Wólczańskiej, Wydawniczej, Żeligowskiego, Andrzeja Struga, Lutomierskiej i Szterlinga.
Fajnie, że jest ta deklaracja, fajnie, że jest obietnica przetargu, natomiast jak on zostanie rozstrzygnięty, to wtedy możemy mówić o sukcesie.
Dyrektor Z D I T zapowiedział, że być może w tym roku uda się rozpisać przetarg na budowę jeszcze jednej drogi rowerowej.